Uderzenie na sam koniec, ale pięknie odrobiły biało-czerwone. Natomiast my w tej chwili przechodzimy do finału konkursu rzutów za trzy punkty, a do finału
Teraz przed nami konkurs, finał konkursu, konkursu rzutu za trzy punkty. Przed rozpoczęciem tego spotkania odbyły się kwalifikacje, wzięły w nich udział także Taber Spani, Belinda Snell, Ela Mowlik, także Natalia Małaszewska z Riviery Gdynia.
meczu gwiazd Basket Ligi Kobiet oczywiście zakwalifikowały się w preliminacjach przed rozpoczęciem meczu. Przywitajmy brawami finalistki. Rozpocznę od drużyny gości, tak rzec można. Ali Quigley. Ali Quigley, please start the competition for three-point shot.
W tym finale, do tego finału awansowały Ali Quigley, zdobyła dwanaście punktów, Katrin Krefeld też zdobyła dwanaście punktów i Ania Pietrzak zdobyła punktów dziesięć.
Do tego w tym towarzystwie będzie Katrin Krejwel i polską stronę reprezentować będzie Ania Pietrzak za kilka chwil.
No a punktów do zdobycia jest osiemnaście.
Pierwsza oczywiście Ali Quigley. Nie mamy tutaj ograniczenia czasowego, ale myślę, że w sześćdziesięciu sekundach się zmieścimy. Ready, steady, go!
No i zaczyna Ali Quigley.
Dwa,
Dwa celne rzuty.
trzy i ostatni rzut za dwa.
No już ma trzy celne.
Nie ma, mamy
No ale
No najważniejsza
trzy oczka.
piłki tak zwanej bonusowej nie trafiła.
to...
Jest czwarta celna trójka.
Cztery punkty, pięć,
Jest już piąta.
No i teraz najważniejsza piłka za podwójną zdobycz, tak.
Jest, a więc już ma siedem punktów.
siedem oczek, osiem oczek mamy nawet.
A nawet osiem.
Dziewiąty punkt, a się rozrzutka zrobiła.
dziewięć.
Ali Quigley, dziewiąty,
dziesięć.
Świetnie.
dziesięć,
Ach, szkoda.
dziesięć punktów Ali Quigley, brawa.
dziesięć punktów Ali Quigley w, w tych eliminacjach zdobyła punktów dwanaście.
Czas teraz na Katrin Krejwelt. Please start, stand on startup line.
No, zobaczymy, jak Katrin Krefeld
And now, ready, steady, go!
zaprezentuje się. Mówiliśmy, e, proszę zwrócić uwagę na jej charakterystyczny rzut.
Tak, on jest taki bardzo silny, ten rzut. Mocno, bardzo mocno rotująca się piłka.
No, nie wyszedł ten e, ostatni rzut.
Dwa, trzy punkty już na koncie Katrin, cztery, piąte oczko.
No, jest już pięć, ale ta e, piłka bonusowa niecelna.
Tylko pięć punktów. Panie, ale oczywiście pomagamy dziewczynom. Na razie
To jest tak czasem w konkursach rzutów za trzy punkty, że e, zawodnik czy zawodniczka mogą nie trafić e, kilku rzutów na przykład z jednej pozycji, a potem trafiają całą serię.
Padło osiem punktów.
Tak.
Katrin Krewel. No i moi drodzy, przywitajmy wielkimi brawami.
osiem punktów. No a teraz e,
Biało-czerwone już to robią.
Ania Pietrzak.
Ania Pietrzak,
Pietrzak!
no, którą tutaj będą kibice mocno e, wspierać.
No to moi drodzy, trzy, dwa, lecimy!
Zobaczymy. Jest do pobicia dziesięć punktów Ali Quigley. No, na razie pierwsze rzuty e, niecelne, ale może piłka bonusowa?
No niestety.
Też nie.
Teraz musi być lepiej.
No jeszcze, jeszcze to można wygrać.
I jest. Oczywiście, że tak.
No już teraz będzie e, bardzo trudno. No a w tych eliminacjach zdobyła Ania Pietrzak dziesięć punktów. No ale teraz jednak jest e, trudniej trafić do tego kosza.
No to jest jej pozycja najwyraźniej.
Pełne skupienie.
No i ostatni rzut. Ania Pietrzak, trzy punkty. No nie udało się pokonać Ani Quigley, która miała tych oczek dziesięć.
Trzy punkty tylko Ani Pietrzak, a więc a więc Ali Quigley, która w eliminacjach zdobyła dwanaście, dwanaście z osiemnastu punktów, a teraz zdobyła dziesięć punktów.
Mamy zwyciężczynię. The championship of three point shots is Ali Quigley! Mamy nagrodę ufundowaną przez partnera Polskiego Związku Koszykówki, firmę Festina, a wręczać ją będą pan prezes Polskiego Związku Koszykówki, pan Grzegorz Bachański, prezydent miasta Gdyni, pan Wojciech Szczurek, a także pan Jacek Jakubowski, sekretarz generalny Polskiego Związku Koszykówki.
Jeszcze nagroda, zegarek marki Festina dla Ali Quigley, także puchar od prezesa Grzegorza Bachańskiego, prezesa Polskiego Związku Koszykówki, także prezydenta miasta Gdyni, pana Szczurka oraz prezesa Polskiej Ligi Koszykówki Jacka Jakubowskiego.
A nagrodą w tym konkursie jest oczywiście zegarek, markowy zegarek, firma Festina, fundatorem nagrody w konkursie rzutu za trzy punkty meczu Gwiazd Basket Ligi Kobiet dwa tysiące czternastego roku.
No, gratulujemy Ali Quigley, bo rzeczywiście szczególnie w tych eliminacjach, która trafiła, zdobyła tych punktów dwanaście.
Zwyciężczyni, wielkie brawa!
Ali Quigley, która w sezonie rzuca ponad piętnaście punktów w Wiśle Can-Pack Kraków.
Wielkie brawa, a my wracamy do meczu. Czas rozpocząć czwartą kwartę.
No a mówiliśmy już o tym, w ilu klubach W N B A występowała.
Gonimy gwiazdy zagraniczne Basket Ligi Kobiet.
Jeszcze raz możemy powtórzyć: Phoenix Mercury, Indiana Fever, San Antonio Silver Stars, Seattle Storm i Chicago Sky.
Pomagamy oczywiście biało-czerwonym. Ten wynik robi się coraz ładniejszy dla naszej drużyny.